Rękawiczki też na drutach się robiło.
Tak, tak.
I takie rękawiczki z jednym palcem,
No, z jednym palcem, tak.
no to takie super na zimę, bo one ciepłe.
Bo można i pięć palców tych zrobić, ale ja tych nie robiła.
O, ja widzę u pani bardzo fajną rzecz, miotła. Po, podlaska, podlaska miotła z gałązek brzozowych, dobrze mówię?
No, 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 tak, tak.
Kto wykonał? Pani sama? Nie, no pani...
No ja chodziła do lasu,
No zobaczcie, ale kochani, żadnego plastiku nie dodane, związana sznurkami.
no nic, no toż ja, no, <laughs> zrobiła i na podwórku zamiata.
O to, o to jest klasa. E, klasa, wie pani.
No, no.
O, pani Janinko, widzę pomocnika pani ma, fajnie.
Tak, tak, o, ode mnie nie odejdzie.
Przychodzi, o.
Już jeść chcę, to tak.
Ale pani ma sprawne te dłonie. Raz, dwa, ciach i co to będzie?
A to o taka o narzuta na te zmiana. Jedną piorę, a drugą.
O, ale piękne te narzuty potem powstają. I to na drutach to pani zrobiła?
Tak, na drutach. To wszystko na drutach.
Ja w ogóle zaraz się przyjrzę, bo jaka to jest technika tego robienia na tych drutach? Bo pani Janinę to kto nauczył?
Sama, jakoś od, od siostry, już ile lat ja.
No właśnie, a ile lat?
O, już może z pięćdziesiąt lat na pewno.
Bo to rzadko się zdarza, wie pani. Ja tam często jeżdżę, ale młode kobiety to rzadko na, na, na drutach.
Młode teraz nie robią tego, bo im niepotrzebne mówią.
Pani Janina pani powie, a kiedyś to dużo kobietek robiło takie, nie?
Oj, i wszędzie kółka jest. I swedry robili.
Na krosnach robili różne.
Na krosnach. Pocięli wszystko. Tylko kółko mnie zostawili, bo ja powiedziała, pokąd żyję, to żeby nie, nie ruszyli.
Na szydełku też robiły panie kiedyś?
Szydełkiem nie za bardzo.
Szydełkiem mniej.
Nie.
Na tych drutach to najczęściej się kojarzą, że skarpetki się na drutach robi, nie?
Skarpetki, no i takie, kto robi, takie o. Ale mnie jak nudno w domu samej, to mam zajęcie.
Ja pani Janinko pokażę parę skarpetek pani. O, jakie fajne skarpetki.
Nici zbieram, kto swedry stary ma.
Mówię, że nie modna, to wcale nieprawda, bo takich skarpetek to, kochani, się nie kupi w sklepie. O!
No nie, bo to...
Tylko... No tak, a jakie one ciepłe. A kiedyś się robiło takie dlatego, że były praktyczne, bo zimy były.
Tak. Tak. Kto na takiej pracy zimą, to bierze te.
A bierze, bo wie, że dobre.
Tak.
Bo wie, że dobre. O, pomocnik jak.
Oj, jak on bawi się.
A rękawiczki też na drutach się robiło.
Tak, tak.
I takie rękawiczki z jednym palcem.
No, z jednym palcem, tak.
No to takie super na zimę, bo one ciepło.
Bo można i pięć palców tych zrobić, ale ja tych nie robiła. A te o.
Pani Janino, ale pani tego pomocnika wyszkoliła. O, jak przy pani pracuje.
On tak chce, żeby ja jego pogłaskała.
Super. Ja poproszę panią sołtys tak grzecznościowo, żeby mi pomogła i porozkładała te wszystkie piękne prace pani Janiny. Kochani, bo to tego jest dużo. Wszystko na drutach?
Tak.
O, zobaczcie, jaki piękny dywanik. Piękny, prawda?
To jeszcze jednej nie ma.
Bardzo ładne. Kolorowe.
Nie jest ta.
Kolory to w ogóle. Ej, to... Kto by nie chciał takiego dywaniku?
Może znajdziemy chętnych, może ktoś odważy się, odezwie się.
No pani Janino, ja nie wiem, ale jeżeli, jeżeli się komuś to odezwie się, to nie wiem, będę dzwonił do pani sołtys i...
Będziemy sprzedawać.
Oczywiście to nie jest film na sprzedaż, tylko po, bardziej pokazanie pasji pani Janiny, ale zobaczcie, jaki piękny, no. Super.
Tylko nie ma za bardzo koloru, bo ja na poduszeczki powyrobiła.
Więcej.
Robiła. Takie na...
Więcej. Tutaj pani Janinko widzę, jakiś dywanik się suszy. Co to jest?
A to chodnik taki. Chodnik z szmatów. Ten już dawno, dawno nosił po wiosce.
A, czyli to nie pani, tylko ktoś nosił.
Tak, ktoś nosi, bo to nie mój już.
Pani Janino, a pani mi trochę poopowiada o tej waszej wiosce Topolany. Pani tutaj długo już jest?
pięćdziesiąt lat. pięćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt dwa, czyli pani tutaj za mężem, dobrze mówię?
Tak. Tak, tak, tak.
A sama z jakiej miejscowości, jak można spytać?
Yy, Kondratki. Pan, słyszał pan?
Kondratki, to tak, yy, Kondratki to też gmina Michałowo, tak?
My gdzieś byli jeszcze tam. Tak, tak.
Pani Janino, pani powie, to swojego męża to jak poznała, że potem tutaj trafiła?
<laughs> Poznali mnie, kuzyn.
A za, za
Na drynacji, na drynacji robił, tu drynacja szła. I tak zapoznali. Bo kiedyś, kiedyś nie było tam, gdzie chcesz jechać.
Oj.
Było zamknięto. Kiedyś już jak tato mój żył, to my chodzili, tato chodził aż do Wołkowysku, do, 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 do Rosji.
Tak?
Tak, my Białystoku nie znali. Ale jak wojna zaczęła za granicy, tam u nas dwa kilometry od granicy, skąd ja pochodzę.
No tak.
A teraz lanie jest, bo tam tylko ludzi nie ma w naszej wiosce. Pięć stawów jest. Nasze wszystkie łąki zatopili. A puste chaty tylko dwie rodziny mieszka. A tak najeżdżają.
W tych Kondratkach.
Tak. A było dwadzieścia sześć osób, tych gospodarzy.
No i tak o zapoznali was. I, i, i ile?
No i tak
Co z pół roku, nie? I zaraz weselisko.
jeszcze odkładali.
Odkładali, odkładali i pół roku czekali.
Nie chciała, nie chciała, tak.
O, widzi to. A z tego swojego wesela to co zapamiętała pani?
<laughs> Oj, wszystko.
Konikami do cerkwi pojechali?
Do kościoła ja w Jałówce, bo ja parafii Jałówka.
W Jałówce, to pięknie.
No.
I wesele potem było w domu?
W domu, no. Kiedyś, wie pan, w domu robili, bo nie było, tylko jak tańczyli, to szukali większy dom, żeby sta- byli, grali.
Żeby troszkę miejsca było.
Tak. Kiedyś mnie nie było jak teraz, bo teraz telewizja zabiera.
Naprawdę?
A siadali na ławce, śpiewali wieczorem, mieli czas. A teraz nie. Teraz po domach siedzą, nikt nie wie sąsiadów.
Komórek nie było i się spotykali razem normalnie.
Tak, tak, śpiewali.
Dużo ludzi było.
Tak, o.
Ale zabawy były?
Byli.
I wtedy jak ktoś na zabawę chciał pojechać, to co musiał najpierw pani mamy poprosić, tak? Czy, czy może zabrać córkę?
<laughs> Tak.
A?
A i, i sami pytali się szli.
A jeśli...
<laughs> Tak.
Też tak było.
<laughs> Nagrają, ja <laughs> będą.
Nie, pani Janino, no to co nagrają? To nagrają to tak jak było, naprawdę. Piękne,
Ale mnie jeszcze będą.
piękne, piękne rzeczy. Ale muzykanty to na akordonie, na skrzypcach, na czym tam oni grali?
Na harmonii.
Na harmonii. To jak to już blisko tej granicy było, to jakie piosenki po polsku śpiewali, czy, czy tak po rusku?
E, po białorusku jakoś tak, tak, jakoś.
Po białorusku były, o właśnie. Czyli w waszym takim języku, bo każdy tak rozmawiał.
Tak.
Taką gwarą to mówili, no.
Nasze mieszane jakieś, trochę polskie, trochę jakieś nie wiadomo jakie, nie wiem.
Mieszane. Trochę ten. Ja też jestem z tych stron mieszanych, wie pani, bo mój tato to jest z Mikłaszewa. To blisko Narewki.
Aha.
To ja też, ja...
A, to, no, no.
Blisko. Ja, ja wiem, o czym pani mówi. Ja zawsze miałem święta, to razy dwa.
Tak, tak, tak. Ale ojciec mi żyje.
Żyję.
O to.
Co pani zapamiętała, że smaki dzieciństwa, bo mama chleb piekła.
Oj, mama chleb piekła i bułki piekli drożdżowe, a teraz te wszystkie.
Jedną bułkę drożdżową to od, od pani sołtys przyniosłem dla pani.
Aha, kto to piekł, nie wiadomo.
To taka bu... Piek... Pani Ania piekła, sołtys. Ale to bułka jak dawniej.
Aha. No też tak, tak.
Bo takich bułek to w sklepie to już teraz to nie to samo.
Tak.
Co jeszcze robili? Kapustę jakąś?
Robili, kisili w beczkach na zimę.
W beczkach drewnianych. Na zimę.
Tak. Tak, tak, tak.
Dębowych beczkach kisili. Ale pani Janino, pani powie, ale ubijało się kapustę nogami, czy...
Gdzie była taka, wie pani, taka okrągła, tam, nie wiem jak to nazywa się.
Trzymać ta, a tam dół to taka na okrągło było. I tak wijali.
A ta kapusta sok puści, nie?
Noga. Tak sok puści, ale smaczna. Na całą zimę. I główkami łożyli.
No wiem.
Kto jak lubi.
A tak te kiszenie kapusty to też wtedy było tak, że się spotykali znajomi, jak kisze... To takie wydarzenie było może.
Tak, jak... Tak, tak.
To i po kieliszku wypili, nie? No, no co, jak się spotkali?
Kiedyś samogonka była.
Samo, samogonkę, no bo tak, no.
Tak.
Po, po chapoczku, po takim o jednym wy, wypili. Takie wydarzenie było na wiosce.
Tak.
A z takiej kapusty to co potem się... Bigos robiło?
Bigos, no.
A, to taki bigos to... O, ja widzę u pani bardzo fajną rzecz. Miotła.
<laughs>
Po, podlaska, podlaska miotła z gałązek brzozowych, dobrze mówię?
No, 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 tak, tak.
Kto wykonał? Pani sama? Nie, no pani...
No ja chodziła do lasu.
No zobaczcie, ale kochani, żadnego plastiku nie dodane, związana sznurkami.
No nic, no toż ja, no, <laughs> zrobiła i na podwórku zamiata.
O to, o to jest klasa. Klasa, wie pani, żadnego plastiku, nic nie związana żadnym drucikiem, tylko sznureczek.
Nie. Sznur, bo ja nie miała drutu.
A, ta podlaska miotła, kochani, tak powinna wyglądać, jo.
Nie miała drutu, to sznurkami.
No i to jest prawdziwa miotła, tak jak, tak jak u babci kiedyś.
To,
Ta, taka miotła ma wielką moc. Super.
to pan jak z wioski, ojciec to już nie zna.
No tak, no.
Teraz młode to nie.
No nie, a tutaj na te topolańskie lasy to pani chodziła na grzyby, na jagody?
No, ja co dzień chodziła.
Naprawdę?
Tak.
Może tu dużo było, co?
Jagodu nie za bardzo było dużo, bo słońce wypaliło.
Yy, grzyby.
I grzybu teraz chodziła, nachodziła.
Potem co, pa, pani suszyła te grzyby? Czy...
Prawdziki suszyła, a kołpaczki, słoiki.
Mhm.
No.
A kurki na sprzedaż.
Kur, kurki na sprzedaż?
A tak, a jagody na sprzedaż.
Super.
O,
Teraz jesień, trzeba na drutach robić.
o proszę.
A, a kiedyś pani to więcej robiła latem czy, czy zimą? O takie?
Zimą przeważnie, latem ja nie mam czasu. Ja ogród pilę, pilę zawsze.
Mhm. Kobiety właśnie na wiosną i latem to w ogrodzie.
Tak, tak.
Warzywa, kwiaty.
To o kwiaty te podlewa, to pleć.
To ile godzin zajmuje? Ile pani ma kwiatów w ogóle?
No to wszystko trzeba mnie dopatrzyć.
Wszystko trzeba dopatrzeć.
Tak. Bo przyjeżdżają, pomagają, ale co sobota parę godzin i jazda no z powrotem do domu swego.
Ktoś od pani się na tych drutach nauczył?
Od siostry.
Wiem, ale córki chciały się nauczyć?
Córki nie umieją. Córki nie chcą uczyć się. Jeszcze do mnie krzyczą, na co robisz? A ja mówię, że mnie czas szybciej schodzi.
Pani to lubi.
Ja lubię.
To taka pani pasja, można powiedzieć. Ale i w nocy pani też robi, jak już światło, czy za dnia lepiej robić?
Nie, i wieczorem robię. A teraz nie ma kiedy robić.
A tyle zajęcia?
Ja wszystko, <laughs> wszystko robię. I trzeba i drzewo gdzieś rozrąbać, i łuczyny narąbać.
A. No wie pani co, aż ten... Jestem pod wielkim pani wrażeniem. Rzadko się spotyka tak y, kobiety, że tak zapracowane do dnia dzisiejszego. Raczej to takie wygody teraz, wie pani.
To już, to już ja dwadzieścia dwa lata sama, to wie pan, już nauczyła się.
Luksusy. A kiedyś tu w Polanach sklep był taki G S owski. Już teraz chyba nie ma tego sklepu.
Nie ma, nie ma. Ale to kto to, w kogo to był sklep? Może
Już nie pan... No, był kiedyś w Topolanach taki.
to był tu na, zaraz blisko za cerkwią.
Mhm. Za cerkwią.
Ale, a no, no, teraz nie. Ona jest fryzjerką, on gdzieś za granicą.
Już teraz takiego żadnego sklepu nie ma w Topolanach.
Nie ma.
Jest tylko wędzarnia i sery można kupić w Topolanach.
Tak, tak, to moja wnuczka.
I, i to jest tak rozsławione, że ludzie je jadą z całego regionu tutaj.
No.
Na te, te, no tak rozsławili te Topolany. I w Białymstoku można kupić.
O, proszę, no oni.
Przy sklepie Okruszek to y, takie kolejki do tej wędzarni z Topolan, że...
A, no, no, bo ja, on wszędzie już wiedzą.
Pani Janina powie mi na koniec, czego ja mogę życzyć dla pani.
Zdrowia! <laughs>
Żeby te plecy dla pani nie bolały.
Tak, nie, żeby kręgosłup, bo mnie zgina.
O! Ale pani Janino, kiedyś tak o lekarzy nie było, to co, ziółka pili?
Ta ziółka pani, ja już sześć czy siedem lat jesienią chodziła jabłka rwać. To nosiła takie koszyczki na szyi. To mnie podciągnęło ten kręgosłup tak.
A, a już i tyle tych jabłek nie ma. W tym roku to w ogóle.
Teraz oni zlikwidowali ten sad.
A tak, i to był gdzie ten sad? W Topolanach?
Tak. A tam y, nazwisko Warchol.
A, szkoda, to fajna ta sprawa była z tym sadem.
Oni zlikwidowali, bo nie ma pracowników do jabłków rwać.
A to teraz jabłka w sklepie kupujemy, a to one wcale nie z Polski. Nie wiadomo skąd.
Przysyłają skąd. Byli z Topolan, to ona zawsze pos...
Przy... A sw swoje mieli z Topolan i nie ma jabłek. Aj, szkoda. I to tylko jabłka były w tym sadzie?
Tak, byli. Nie, jeszcze gdzieś tam byli sady, ale on miał dużo sadów. Ale nie ma pracowników.
Mhm. No, pani Janino, pani powie. I kiedyś to tak do lekarzy nie jeździli, a jak komuś plecy bolały, tak jak teraz pani, to co, co robili?
Kiedyś tak do lekarza nie jeździli, bo przez to, że jak na zapalenie płuc, to zaraz bańkę stawiali.
No. I to działało?
Tak,
I zobaczy pani, dłużej trochę żyli ludzie, tak te zdrowe jedzenie było.
bo dużo nie było chemii.
A teraz
Kiedyś wszystko swoje robili.
doczeka do emerytury, się nie zdąży nacieszyć i...
I masło, i masło, i chleb, i wszystko swoje było.
Tak, sery robili.
Tak.
Wszystko swoimi rękoma, a tak teraz o w sklepach. Niby, że wszystko jest, no tak, ale... A na, gdzie na wiosce świniak jest? Nie ma.
Nie ma. Zabronili.
Zabronili? Nie ma. To kury u was jeszcze zostały, no.
<laughs> To kury, tak.
No.
Tak, to jeszcze kury, tak.
Jeszcze kury, no a tak krowy, no nie wiem, też u, u nie, niektórych tylko.
Tak, wyjątek.
Wyjątek. Pani Janinko, to dzięki. Wszystkiego dobrego dla pani. Zdrówka, żeby te plecy już...
<laughs> Dziękuję.
I pani jeszcze to robi. Ja od pani, proszę dla mnie, nie serio, tu mówię przy sołtysie, proszę dla mnie yy, rękawiczki na zimę. I to z jednym palcem. Z jednym palcem.
No, no.
Bardzo dziękuję.
<laughs>